Do tej pory powiedzieliśmy bardzo ważne dwie rzeczy. Pierwsza rzecz to to, że nasze zbawienie nie zależy od tego, czy uzbieramy jakąś dużą ilość dobrych uczynków albo złych uczynków. Druga rzecz to to, że nasze zbawienie zależy tylko i wyłącznie od naszej wiary, niezależnie od popełnionych uczynków. Ale teraz ktoś może sobie zadać całkiem mądre pytanie, czy w takim razie Panu Bogu w ogóle nie zależy na dobrych uczynkach? Czy Panu Bogu w ogóle nie zależy na tym, żebyśmy odrzucali grzech w naszym życiu? No nie, to tak nie działa. No bo popatrzcie sobie na przykład jakiegoś zwykłego ziemskiego ojca. Ojciec oczywiście kocha dzieci, bez względu na to, czy dzieci są grzeczne, czy są niegrzeczne. Jest gotów pomagać, ratować, czyli zbawiać swoje dzieci, nawet wtedy, kiedy one nie zawsze postępują we właściwy sposób. Ale to nie znaczy, że ojcu nie zależy na tym, żeby dzieci wyrosły na porządnych ludzi. To nie znaczy, że ojcu miło jest patrzeć, jak jego dzieci przyjmują narkotyki, piją alkohol, są uzależnione, jak ich życie popada w ruinę. To tak absolutnie nie działa. Pan Bóg zbawił nas niezależnie od naszych uczynków i zbawił nas tylko i wyłącznie na podstawie naszej wiary. Ale On chce, żeby nasze życie było owocne, żeby nasze życie było przepełnione pokojem, żebyśmy w cudzysłowie wyrośli na porządnych ludzi i żeby On z przyjemnością mógł patrzeć na to, jak my żyjemy. I chciałbym tutaj przeczytać dalszy ciąg tych wersetów z listu do Efezjan, które żeśmy studiowali. W drugim rozdziale, w 10 wersecie jest napisane tak. Jesteśmy Jego dziełem, stworzeni w Chrystusie Jezusie dla dobrych czynów, które Bóg dla nas przygotował, abyśmy zgodnie z nimi postępowali. To znaczy Bóg nie zbawił nas dlatego, że jesteśmy ładni czy dobrzy i nie odrzuca nas dlatego, że jesteśmy grzeszni, ale kiedy już nas zbawił, to zbawił nas nie po to, żebyśmy doprowadzili nasze życie do ruiny, ale zbawił nas po to, abyśmy pełnili dobre czyny, które On dla nas przygotował. Te dobre czyny nie wynikają z tego, że my jesteśmy dobrzy. Te dobre czyny nie wynikają z jakichś naszych wewnętrznych, żywotnych mocy, ale one wynikają z Bożego działania w nas.
Dlatego, że kiedy uwierzymy w Pana Jezusa, wtedy otrzymujemy Ducha Świętego. I ten Duch Święty zaczyna w nas działać i zaczyna przemieniać nasze życie. I o tym jest mowa trochę dalej, bo w 4 rozdziale. I tutaj jest napisane: pozwólcie się odnawiać duchowi w waszym myśleniu i przyobleczcie się w nowego człowieka stworzonego zamysłem Boga w sprawiedliwości i prawdziwej świętości. Także po uwierzeniu Pan Bóg ofiaruje nam Ducha Świętego, ten Duch zaczyna w nas działać, przynajmniej podejmuje taką próbę, no i my musimy się na to zgodzić. Jeżeli my się na to zgodzimy, jeżeli my się zgodzimy na to, żeby Duch Święty w naszym życiu działał, jeżeli nie będziemy powstrzymywać Ducha Świętego, no w jaki sposób? Przez nieposłuszeństwo, przez zaniedbywanie spraw duchowych, przez nieczytanie Pisma Świętego, przez brak modlitwy, przez uzależnienie się na przykład od alkoholu. Jeżeli my Ducha Świętego nie będziemy ograniczać, jeżeli my nie będziemy go powstrzymywać, to On będzie w nas działał i będzie przemieniał nasz sposób myślenia, a co za tym idzie, będzie zmieniał nasze życie. Dlatego dobre uczynki podobają się Bogu, na dobrych uczynkach Panu Bogu zależy i Pan Bóg będzie dążył do tego, żeby dobrych uczynków w życiu już zbawionego człowieka było jak najwięcej. Powiem jeszcze jedną rzecz. Dobre uczynki są dowodem na to, że zostaliśmy zbawieni i że nasza wiara jest autentyczna. Bo jeżeli twierdzimy, że uwierzyliśmy, a nasze życie z dnia na dzień jest coraz gorsze, to znaczy, że z tą wiarą jest jakiś problem. To znaczy, że ta wiara nie spełnia Bożych kryteriów i najprawdopodobniej Boży Duch w nas nie zamieszkuje. Dlatego, że dobre uczynki są owocem Ducha Świętego, są wynikiem Jego działania w nas. Jeżeli jesteśmy ludźmi wierzącymi przez rok, 2, 3, 5 albo 10 i nie ma w naszym życiu żadnej przemiany na lepsze, nie ma lepszego zrozumienia Bożych spraw, spraw duchowych, jeżeli nasze życie w żaden sposób się nie poprawia, to znaczy, że ten duch najprawdopodobniej w naszym życiu nie działa. Tak więc reasumując, nasze zbawienie nie zależy od dobrych uczynków. Pan Bóg zbawia nas niezależnie od tego, czy jesteśmy dobrzy, czy jesteśmy źli. Pan Bóg zbawia nas na podstawie wiary, ale dobre uczynki podobają się Bogu. Bóg podejmie wysiłek, aby te dobre uczynki w naszym życiu stworzyć i te dobre uczynki są dowodem na to, że nasza wiara i nasze zbawienie są autentyczne.